Witam Was, widzowie, w kolejnym odcinku od dziadostwa do przedsiębiorstwa. A dzisiaj będę rozlewał gnojowicę. Stwierdziłem, że trzeba kupić kolejny wóz do gnojowicy, gdyż po prostu ten poprzedni miał już za małą pojemność. A mówię, Meprozet mi się tam ten poprzedni zresztą bardzo spodobał. Więc stwierdziłem, że pójdę znowu w Meprozeta. Zobaczymy, jaki będzie następny wóz. Tamten poprzedni, który miałem, miał chyba 14, ten ma 18 chyba. Już nie pamiętam nawet, ale no ten jest zdecydowanie większy, jest na dwóch osiach, więc lepiej będzie tutaj. Nawet nie będzie aż tak się zapadał, jak będzie mokro, więc powinno to naprawdę fajnie działać. Bardzo mi się podoba. Następny wóz już nie będzie z Meprozeta, bo nie ma co przesadzać, chociaż w sumie patrząc na to, jak mało dni zostało już do Farminga 25, to nie wiadomo, nawet w sumie nie wiem, czy będzie kolejny wóz na tej serii jeszcze. Właśnie asenizacyjny. W ogóle czy będę używał, czy kupię sobie, czy zdążę kupić. Zobaczymy, no. Tak naprawdę to mamy dziś 21, czyli no tak naprawdę kilkanaście, kilkadziesiąt dni zostało, 20 parę dni, no z hakiem. No to jest naprawdę tutaj... Powinno to już zlecieć. Nie mogę się trochę doczekać, a z drugiej strony mam też sporo obaw, ale nie o tym chciałem dzisiaj rozmawiać, a dzisiaj chciałem rozmawiać o tym, czego się dowiedzieliśmy, a tak naprawdę poznaliśmy chyba już wszystkich. No teraz nie jestem w 100% pewien, ale chyba wszystkich już NPC-ów. Czyli będzie ten sąsiad Dawid, będzie babka i ta babka jest najciekawsza, będzie od zwierząt, czyli ciekawe, ciekawe co ona w ogóle będzie, właśnie ona będzie dawać jakieś porady najprawdopodobniej, z tego co czytałem. Ogólnie jak patrzę na tych NPC-ów, to mam wrażenie, że to będzie tak, że po prostu siema, pobawimy się nimi na początku i potem będziemy mieli ich trochę w czterech literach, za przeproszeniem. Niemniej jednak uważam, że jak będą na tej mapie bardziej, to może i lepiej. Na pewno wiem też, że będzie można, znaczy wiemy może tak, będzie można z nimi oprócz tego, że porozmawiać, to będą dawać jakieś zadania. Drwal też będzie, więc on będzie pewnie też jakieś porady dawał dotyczące właśnie leśnictwa. No jest to ciekawe, niemniej jednak dla graczy, którzy już grają w tę grę jakiś czas, nie będzie to jakaś rewolucja zbytnio za duża. No to będzie fajne dla na pewno graczy, którzy będą wchodzić do tego świata farminga, to na pewno.
Fajny zestawik. Ale dobrze, że wziąłem go do tego John Deere'a, bo no potrzebuje, ma wymóg mocy jednak. Także co, ja jadę uzupełnić. I widzimy się za chwilę już po uzupełnieniu gnojowicy z powrotem na polu. No i dobra, dojeżdżam już do pola, sporo w sumie już jest zrobione, ale pojedziemy na kolejne pola, bo już rzepak mam położony w tym sezonie. Mam już z rzepakiem, że tak powiem, spokój. No i dobra, tu skończyłem. To w sumie nie na aż tak długo starczył ten wóz, to nie wiem, czy on... Dobra, nie no, powinien starczyć już. Dobra, wjeżdżamy. Zredukuję trochę. No, nawet może niżej jeszcze. No i fajnie. No, tak teraz sobie myślę, że raczej chyba nie będę już kupował kolejnego wozu asenizacyjnego na tej serii, bo po prostu nie zdążę. 18 metrów to już jest naprawdę sporo. Ciekawe, ile jeszcze ciągników. Myślę, że jeszcze z 1, 2 maksymalnie też przerzucę pewnie. Teraz tak się zastanawiam, czy za New Hollanda po prostu już nie szukać czegoś. Jakiejś wymianki. To myślę, że będzie też taki... No ale muszę najpierw nazbierać pieniądze. Bo już New Holland powoli do tych moich maszyn siewnik tak ogarnia jeszcze takie rzeczy, a tak to już uprawówkę, nie? Talerzówkę też już na John Deere mam. No to już tak naprawdę tam będzie niedługo niewiele co on robił. Tak naprawdę ratuje go na razie tylko tury jeszcze. Nie, ale zestaw prezentuje się naprawdę zacnie, uważam. Możecie ocenić oczywiście go w komentarzu. No i dobra, ostatni przejazd. Nie chcę być inaczej. Teraz zastanawiam się, przejedziemy tędy. Tak, przez rzekę tutaj przelecimy, dobra. Taki jest plan i pojadę na te pole rzepaku.
No i idealnie, pole skończone. No to jest zawsze oszczędność. Nawozy drogę, więc stwierdziłem, że po prostu najtaniej będzie gnojowicą zastąpić nawóz, chociaż w jakimś stopniu. O, głębokawo tutaj jest. No dobrze, jak dojadę na pole, to się z wami tutaj, że tak powiem, znowu spotkam, ale no myślę, że na tamtym polu to i tak mi to, co mam, nie starczy. No i dobra, dojechaliśmy. Tutaj raczej będzie potrzeba trochę dorzucić. Bo to jest dobra gleba. O, nie, też 60 kilo. To dziwne. To musi być dobra, dobra gleba widocznie. Albo inaczej, może ta sama co na poprzednim polu. No i dobra, lecimy. Widzowie, jeśli spodobał wam się ten odcinek, możecie zostawić subskrypcję oraz łapkę w górę. Z góry dziękuję. To motywuje mnie do dalszego nagrywania. No przy tym przystanku to tutaj będzie ciekawie to wyrobić. Aha. Kołem przyhaczyłem. No to po słupie. Dobra, wyłączę, bo to i tak nie ma sensu. No i dobra, tutaj to wjadę już sobie tyłem i włączę dopiero tutaj. O. I zrobię poprzeczniak od razu. No i perfekcyjnie, idealnie tam wyszło. O, tu 80 kilo aż potrzeba. To będzie schodzić. No i dobra. Wsteczny trochę trzeba się nakombinować tutaj, no bo niestety sąsiedzi mają płot, także mam praktycznie w pole, ale... O, tu cel osiągnięty. Przez chwilę pisało i tak mówię, co jest grane. Rzepak zawsze zżera nawozu z pola, więc... Mówię, coś jest nie tak. Praktycznie w odcinku wyrobimy się z dwoma polami, naprawdę, to fajnie. No ale to też dlatego, że nie muszę aż tak jeździć cały czas, bo właśnie ta beczka jest jednak większa. O to mi chodziło, bo ta poprzednia to po prostu non-stop jeździłem, nie? Za mała była już. Ona była do jeszcze chyba Ursusa kupiona, więc w sumie no już wymagała trochę. Na szczęście udało mi się jeszcze sprzedać w takich niezłych pieniądzach, nie takich aż, że tak powiem, nie za darmo.
No i dobra, teraz idealnie jestem ustawiony. To wyrobię tutaj ten poprzeczniak. Za późno zacząłem skręcać, ale dobra. No i perfekcyjnie udało się. No i pole tak naprawdę po tym przejeździe będzie skończone. Co prawda nie starczy mi gnojowicy, ale no to już trudno. Nie no, piękny zestawik. Naprawdę teraz te zestawy są fajne, nowoczesne, mamy GPS-a. No i co, tak naprawdę zostało mi tylko przyjechać tutaj z powrotem z gnojowicą na ten kawałek, to aż w sumie szkoda trochę jechać. No ale co, my widzimy się w następnym odcinku, będzie pewnie grubo. Już pewnie będziemy się widzieć raczej przy siewach, tak mi się wydaje. No trochę będę pewnie przewijał. Także co, widzimy się w następnych odcinkach. Cześć!